All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know.
Halo, witam Was serdecznie w pierwszym odcinku Wiadomości nie z tej ziemi. Za chwileczkę przejdziemy do pierwszej wiadomości, pierwszego newsa. Zapraszam Was serdecznie. Jak informuje nas strona internetowa, portal internetowy interia.pl, niezwykłe odkrycie pod murami świątyni. W tunelach wykopanych przez dżihadzistów, tak zwane państwo islamskie, odkryto starożytne artefakty. Odkrycia dokonano we wschodniej części Mosulu. O znalezisku pisze CNN. Tutaj macie zdjęcie tych artefaktów. Pod spodem będą kolejne i przechodzimy do dalszej części tych wiadomości. Iracki urzędnik zdradził CNN, że znalezisko dokonano przez przypadek w tunelach wykopanych pod świątynią Nabi Iunis. Antyki pochodzą z około VIII wieku przed naszą erą. Już w latach 90. XX wieku i na początku XXI wieku przeprowadzono w tym miejscu wykopy, ale niestabilna sytuacja w regionie i brak środków na dalsze prace zatrzymały wykopaliska. Tutaj macie kolejne zdjęcia. W tej chwili archeolodzy zastanawiają się nad możliwością przeniesienia zabytków w bezpieczne miejsce. Jest to jednak duży problem, gdyż konstrukcja tuneli jest niestabilna. Ponadto w Mosulu trwa walka z dżihadzistami, która uniemożliwia bezpośrednie poruszanie się po mieście. Kolejna ciekawostka to żółw skarbonka z Tajlandii. Od lat połykał monety. Informuje nas o tym portal TVN24. Jeżeli chcecie, możecie wejść sobie i zobaczyć ten filmik. Ja go tutaj nie będę puszczał, bo szkoda czasu. Tajscy weterynarze z uniwersytetu usunęli 915 monet z żołądka 25-letniego żółwia morskiego. Zwierzę nazywane teraz pieszczotliwie skarbonką, na co dzień żyjące w rezerwacie Sriracha na wschód od Bangkoku, połykało monety, które do wody wrzucali turyści. Pracownicy parku zauważyli, że żółw ma problemy z utrzymaniem się na wodzie. Prześwietlenie wykazało, że zwierzę obciążone jest dużą ilością metalu. Operacja trwała aż 7 godzin. Okazało się, że w żołądku skarbonki było aż 5 kg monet. Teraz gad wraca do zdrowia. Zapraszamy do kolejnego newsa i szybkiego powrotu do zdrowia życzymy skarbonce. Kolejny news pochodzi ze strony internetowej o2.pl.
Informuje nas o znalezieniu monety z 1100 roku. Płacili nią wikingowie. Moneta sprzed 1100 lat leżała na polu pasternaku w angielskim mieście Newark. Znalazł ją 45-letni poszukiwacz skarbów Richard Scottern. Numizmat jest warty 15 tysięcy funtów, czyli jakieś 75 tysięcy złotych. Wybito go podczas panowania w Anglii wikinga Strika Kesha. Grosz zachował się w świetnym stanie, informuje Nottingham Post. Tutaj jest krótki cytat od znalazcy tej monety. To najlepsza rzecz, którą kiedykolwiek znalazłem. Nie mogę uwierzyć, że ta moneta przetrwała pracę maszyn rolniczych, mówi szukający skarbów od 19 lat Scottern. Znalazca podzieli się zyskiem z właścicielem pola po połowie. Cenne znalezisko trafi na aukcję w Londynie już 15 marca, czyli za jakieś 2 dni. Jeżeli ktoś jest chętny, może jechać i zalicytować. To niezwykle rzadka groszówka, choć spędziła tyle lat w ziemi, jest w wyjątkowo dobrej kondycji, zapewnia rzecznik domu aukcyjnego Dix Nonan Webb. I kolejny news, jak donosi naszemiasto.pl Wałbrzych. Znowu wznawiają poszukiwania złotego pociągu na 65 kilometrze. Tym razem poszukiwacze dalej to robią z własnych pieniędzy i postanowili wynająć jakąś nową grupę naukowców, badaczy, którzy mają zbadać teren na długości około 2,5 hektara oraz 20 metrów głębokości. No zobaczymy, co z tego będzie. Może ten tunel jednak jest głębiej, a być może to kolejna reklama Wałbrzycha. Nie wiem, ostatnio okazało się, że tam nic nie ma, ale poszukiwacze nie dają za wygraną i próbują dopiąć swego. Ostatnia wiadomość pochodzi ze stronki internetowej dziedzictwokiki.blogs.pl. Nie jestem bandytą, kocham zabytki. Problemy poszukiwaczy w Polsce nasilają się od kilku lat. Powodem do niepokoju jest obecna sytuacja prawna oraz coraz częstsze akcje antyterrorystyczne na terenie Polski. Z materiałów prasowych możemy dowiedzieć się, że zatrzymano trzech mężczyzn z powiatu skierniewickiego. Zarzuty przedstawione to nielegalne wykopaliska oraz posiadanie bez zezwolenia broni i amunicji. Dla poszukiwaczy z pasją i sercem do tego, co robią, sprawa nie dziwi, ponieważ większość z nich sama protestuje przed przechowywaniem i wydobywaniem broni i amunicji.
Niestety zaistniała sytuacja dotyka wszystkich poszukiwaczy i bardzo mocno narusza ich opinię. Pragnę zaznaczyć, że nie ma w Polsce przypadku prawomocnego wyroku za poszukiwania. Jeśli wyrok zapada, to zazwyczaj jest to nielegalne posiadanie broni lub wprowadzenie niebezpieczeństwa dla życia wielu osób, w przypadku kiedy mamy do czynienia z materiałami wybuchowymi. Pytając wielu poszukiwaczy o to, czy boją się, że zostaną zatrzymani przez organy ścigania za poszukiwania, zazwyczaj odpowiadają: owszem, bo nie wiem, jaki artykuł spróbują nam wcisnąć, a następnie udowodnić. Mamy styczność z coraz to większymi absurdami, ponieważ jedni mają kłopoty za posiadanie kopiejki lub monety z PRL, inni natomiast za posiadanie broni z czasów II wojny światowej. Brakuje tu zdrowego rozsądku i rozgraniczenia, co jest naruszeniem prawa, a co nie. Wszystko, co w ziemi, należy do Skarbu Państwa. Mógłbym się z tym zgodzić pod warunkiem, że owe państwo chce wydobywać zabytki i chronić je przed całkowitym zniszczeniem. Czasy się zmieniły, a zalegające w ziemi obiekty są niszczone przez różnego rodzaju czynniki, takie jak pestycydy, nawozy oraz zmienną kwaśnością gleby, często spowodowane działalnością człowieka. Inaczej bywa w przypadkach terenów. Las z roku na rok coraz to głębiej pochłania zabytki. Większość z tych najcenniejszych dla kultury spoczywają tak głęboko w ziemi, że ich wydobycie przy dzisiejszej technice jest niemożliwe. Podobnie jest z terenami zalewowymi lub gdy działalność człowieka zmienia nawodnienie gleb. W Polsce napotykamy rejony, gdzie współpraca poszukiwaczy, muzeów oraz archeologów przebiega sprawnie. Wszystkie strony szczegółowo współpracują ze sobą, podając informacje o znalezionych obiektach zabytkowych, jak i umiejscowieniu nowych, wcześniej nieznanych stanowisk archeologicznych. Niestety nadal takich rejonów jest mało, a wiele innych tłamsi zapędy poszukiwaczy na współpracę, często zrażając ich do siebie w taki sposób, że wolą swoje znaleziska przechowywać np. w garażach. Czekam z utęsknieniem na moment, kiedy to w Polsce zostanie zmienione prawo, które funkcjonuje od czasów PRL. Czasy się zmieniły, a co za tym idzie, prawo powinno nadążać za zmianami i biegiem lat. Obecna sytuacja prawna w Polsce jest określona jako jedna z najbardziej restrykcyjnych na świecie pod względem poszukiwań. Czy możemy zbudować prawa na bazie takich krajów jak Wielka Brytania czy Stany Zjednoczone? Mimo że żyjemy w XXI wieku, nadal panuje moda na prawa z XIX i XX wieku.
Chciałbym zaznaczyć, że nie każdy poszukiwacz w Polsce posiada broń i amunicję, nie każdy ją kolekcjonuje, a jeśli już, to powinno się określić możliwości jej posiadania w bezpieczny sposób. Owszem, są przypadki skrajne i niszczące autorytet poszukiwaczy, ale czy powinniśmy mierzyć każdego taką samą miarą? Nawet dziecko wie, że nikt o zdrowych zmysłach nie trzyma bomb i granatów pod łóżkiem, a jeśli już, to większość z nich ma stare, pordzewiałe skorupy nie nadające się do wykorzystania. Dla pewnej grupy organów ścigania posiadanie pustej łuski to już przestępstwo. To chcę zadać pytanie, jakie szkoły ukończyliście i dla kogo pracujecie? Dla obywatela za obywatelskie pieniądze czy dla systemu? Mam nadzieję, że w końcu zrozumie i postawi się w sytuacji ludzi kochających historię. Ludzi, którzy kochają obcować z historią. Większość chce posiadać specjalną licencję, zapłacić podatek, oddać co można do muzeum i mieć spokój. Państwo polskie nie ma środków na badania archeologiczne, więc co w tym złego, że ludzie są gotowi dać tak wiele, by wspierać polską kulturę i dziedzictwo. No i w tym artykule jest dużo prawdy. No niestety nasze prawo jest takie zacofane. Jest jak jest, kurczę, musimy się ukrywać tym, co wykopiemy, a nie możemy na przykład się pochwalić ludziom, co znaleźliśmy. A na pewno wiele jest takich zabytków, które mogłyby powiedzieć dużo o tym, co się działo na naszych terenach. No, niestety. Nic nie zrobimy, nic na to nie poradzimy. Dziękuję serdecznie za obejrzenie tego materiału do końca. Pierwszy odcinek trochę stresujący. Mam nadzieję, że kolejne odcinki już będą takie bardziej rozluźnione, nie będą takie spięte. Trzymajcie się i zapraszam do subskrybowania kanału. Jak Wam się podobało, możecie polajkować filmik. Będzie miło, to będzie taka motywacja do dalszych działań. No i takie odstresowanie. Jednak pierwszy filmik to zawsze jest tam jakiś stres, jakieś spięcie. No więc wybaczcie za te zacinki. I do następnego, mam nadzieję, mniej stresującego filmiku. Trzymajcie się, cześć, pozdrawiam serdecznie, Poszukiwacz.